Dobra, widzę, że tam jest motorek odkryty, niestety wiatr mi zerwał. Znaczy mi się jeszcze pewnie chciało mi się zapinać tego, te, tego pokrowca od spodu. Dobra, szybka geneza, o co chodzi? E, chodzi o to, że e, na początku sezonu wymieniałem oponę w motocyklu V F R osiemset F I i byłem przekonany, że skoro to ma monowahacz, to będzie genialne. To, że sobie pójdę do zwykłego wulkanizatora od samochodów, mi wyrzuci oponkę, yy, założy drugą na maszynie, od razu mi wyważy. Otóż nic bardziej mylnego, yy, ponieważ... A to się zawinęło, ten wiatr tak wiał, czy co, to chuja? Ładnie tutaj kurwa się syf zrobił. Yy, otóż nic bardziej mylnego, chodzi o to, że otwór centrujący, który tutaj jest, jest za mały na standardową wyważarkę, więc z opony mi zmienił za czterdzieści złotych, ale nie wyważył. No dobra, i zaczęły się kurczę poszukiwania kogoś, kto to wyważy w jakichś normalnych pieniądzach. Przejechane pięć punktów, nikt nie był w stanie e, tego zrobić. E, w końcu e, byłem w kurczę Opony Express. Byłem w Opony Express, ale nie mieli adaptera takiego specjalnego, żeby chodziło, żeby y, wyważyć to na maszynce takiej, która y, wyważa felgi y, koła do, do Francuzów, które nie mają otworu centrującego w ogóle. Y, o, tu trzeba jakieś zaprawki porobić. Fucking, strasznie to wygląda. No, ona była cała malowana, także to było kurwa kupione za bezcen. No i o co chodzi? <clears throat> Znalazłem jednego chłopa, który mi to wyważył, tą felgę samą, którą mi ją wyważył, wziął za to sto złotych. Opona już była wymieniona, on tylko wyważył za stówę. I tak powiedział, że normalnie bierze sto czterdzieści złotych. Yy, widać też odprysk, ale ten motor to jak się z daleka patrzy, to ładne, ale jak się zacznie z bliska patrzeć, no jest Gruzin, kurwa, no Gruzin, no ale to za jakie pieniądze? Taki motor, ile mogę, to dbam i w nim zmieniam rzeczy. Dobra, do rzeczy, nie? Yy, chodzi o to, że chłop za wymianę opony z wyważeniem bierze sto czterdzieści złotych, jak mu to koło całe dostarczę. Nie chcę mu tego dawać, bo to jest po pierwsze, nie pasuje mi to godzinowo, a tam stoi S V K dziewczyny, yy, stoi, kurczę, nie pasuje mi to godzinowo, a po drugie, teraz będę ściągał to koło, a po drugie, z moim zdaniem za dużo. Jeszcze koło luzem dać, a więc można wykonać sobie adapter, który właśnie został dla mnie wykonany. Idę jego odebrać z paczkomatu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Adapter odebrany, w sumie dwa. Jeden będzie czarny, drugi będzie e, różowy z napisem czarnym Amba, ponieważ taki, taki mam, widzi mi się, taki mam kurwa kaprys. Te dwa, dwa adaptery wyszły z wysyłką, wyszły e, jedną trzecią ceny jednego adaptera, który jest na internecie. O, tamten na internecie jest do kupienia chyba aluminiowy. E, aluminiowy z... wytoczony po prostu z aluminium i kosztuje sto dziewięćdziesiąt złotych. Dobra, odpakuj to, to ze mną.
Zobaczymy, jak to. Chłop se fajnie skleił. Jestem ciekaw, czy to będzie tak fajnie wyglądało, jak mi się wydaje. Czy, czy nie. Chodzi o to, chodzi o to, że yy, znalazłem chłopa, który w sumie ma siedzibę, że tak się, się wyrażę, albo mieszka, albo ma tam garaż, albo coś, pięćset metrów ode mnie, który za pięćdziesiąt złotych wymieni mi oponę, czyli ściągnie starą, założy inną, czy tam nową yy, i wyważy za pięćdziesiąt złotych, tylko muszę mu dać koło. I chłop to sobie robi po godzinach, jakby <laughs> po godzinach, jakby na własny użytek, bo wiem, z tego co wiem, gdzieś jeździ na, na torze, motocyklem się ściga i potrzebuje sobie zmieniać oponę. Nie wiem, czym jeździ, R jeden czy... Będzie chyba lustrzane odbicie, tak. Czy R jeden, czy jakimś innym motocyklem. I wziąłem sobie sztuk dwie. Także jedna jest różowa, no taka wchodząca w trochę fiolet, a druga czarna. Teraz tak. W to wchodzi na felgę. Felga nie ma łożysk, bo to jest monowahacz motocyklowy. I yy, wchodzi ośka. Tu jest oczywiście otwór na wylot. Stożek. Dociska to. Nie wiem, jak to się będzie trzymało, bo tutaj widzę, kurczę, zapórkę na piastę, żeby nie weszło dalej. A z tej strony czy może spadać felga? Nie wiem, bo to będzie jakaś kurwa zapórka jeszcze czy coś. Nie mam pojęcia, jak to będzie zrobione, ale wymiar miałem z internetu. I on to sobie wkłada na maszynkę. To prawda, koło nie ma łożysk, więc nie będzie się tutaj obracało, ale ten cały, ta cała ośka tutaj będzie na dwóch, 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 na czterech łożyskach i on to będzie wyważał statycznie. I to powinno zdać, zdać egzamin. Mm, zaraz może jakoś inaczej to jeszcze ogram. Yy. I widać, jak szła maszynka. I dzięki temu tylne koło od V F R-ki będę miał wyważone, przepraszam, będzie wymieniona opona i będzie wyważone koło za pięćdziesiąt złotych. Oczywiście muszę je sobie zdjąć, ale zaznaczam, że inny punkt za to weźmie sto czterdzieści złotych. Może nawet więcej, bo on ma specjalnie adapter. A inne firmy nie mają, bo inne firmy nie chcą mieć. Teraz tak, wziąłem z samej ciekawości dwa. Ten wiadomo dla mnie, Bayera, kolor, milicja, nie, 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 Bayer, kurwa, ksywa. Eee, znacznik, że to jest moje, że to jest moja wizja. A to drugie na warsztat, na zapas, może opierdoliłbym to komuś. Jest pewien yy, sklep motocyklowy z warsztatem, gdzie mnie pogonili z kołem od V F R-ki, bo czegoś nie potrafią zrobić, bo oni mają czegoś takiego. Ja im to mogę sprzedać. Za śmieszne pieniądze, ale pewnie powiedzą, idź pan stąd w pizdu, bo my mamy to w dupie, nie? No i tak się skończy, więc nie wiem, może no, mam dwa. No jest różnica, bo jak ja mam dać sto pięćdziesiąt złotych za wymianę opony, samą mam usługę, wymianę opony i wyważenie, to za tą cenę u, u tego chłopa będę miał zrobione kurwa trzy koła. I tak już miałem. Wymieniłem u mnie w Hondzie oponę z przodu, pięć dych, z montaż i wyważenie. Oczywiście koło dałem luzem. I dwa koła w Suzuki S V-ki dziewczyny. Więc mam w tej cenie zrobione trzy felgi z oponami, a miałem jedną od felgi. Więc dlaczego po prostu to nie chodzi o to, żeby być Żydem i zaoszczędzić i kurwa resztę pieniędzy kurwa przechlać, tylko żeby zrobić coś jeszcze w motocyklu albo coś jeszcze w innym motocyklu.
Spierdolnik. Oponka jest Mitas, jest to nówka. Mm, jest to końcówka, jest to y, listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I taki rocznik też mam założoną w tamtej Hondzie V F R. Z tym, że... Z tym, że jest to Continental, nie? Ale złapałem kapcia i mam gwoździa i nie chcę się bawić w żadne wulkanizacje, więc sobie po prostu jeszcze włoski ma, zmienię to. Nie wiem, czy pada, czy nie, mam nadzieję, że nie. Więc tak, idę ściągać kurczę koło i wymieniać te opony, bo akurat jest chłop dzisiaj dostępny, a tam czasami jest tak, że go nie ma. A mi pasuje, bo jestem po robocie, jest godzina jakaś siedemnasta, więc większość, tamten warsztat, który by wziął za to sto pięćdziesiąt złotych, czy tam sto czterdzieści, już jest kurwa zamknięty, więc nie pasuje, koliduje mi. Nie pamiętam, czy jest siedemnaście, czy jest dziewiętnaście, biorę obie nasadki, mam udarówkę pożyczoną, więc to będzie mik mik, ale i tak sobie biorę, kurczę, na przedłuższe, żeby później jak założę koło, to żeby delikatnie zacząć, kurde, gwint, bo niekoniecznie i będę w stanie dostać się palcami. Trzynastka, śrubka, w sensie nakrętka, śruba na imbus M sześć i na dwunastkę jest chyba przyczepiony wydech do, do kolektora, także ściągam wydech, ram pam pam, kółko do bagażnika, fiken. Tu jest wlana woda i kurczę płyn do mycia naczyń, żeby umyć sobie łapy, ewentualnie coś tam felgę przeczekać. Ostatnio było na myjni motor i biorę te dwa adaptery. Wystarczy jeden, nawet wezmę dwa. I nie brać tego z tego bo to trochę kurwa waży. Bo są narzędzia różne inne, nie są mi teraz one wszystkie potrzebne. Sobie przekładam takiego przepięknego <laughs> etui. No i lecę. No będzie szybka akcja. Motor na nóżkę centralną, nie ma żadnych kurwa, nie trzeba potrzeba żadnych kurwa stojaków. Yy. Tutaj imbus sześć, trzynastka płaska, nasadka kurwa dwunastka na smarowane śruby akurat. O, to było kiedyś ściągane, to wydech muszę przez zimę ogarnąć, bo to będzie sito. I ściągam i cztery śruby ściągam i spierdalam. Dobra. I kółko mam zdjęte. Całość zajęła mi trzy minuty, bo zaczynałem, a to jest winowajca. To, to jest kołeczek wulkanizacyjny, to jest specjalny wkręt, on ma w sobie gumę i na tym trzyma ciśnienie, ale wolę zmienić sobie tym bardziej, że kupiłem oponkę okazyjnie.
Czy taką gumę jakby ma na sobie.
Tak, taką gumę wulkanizacyjną. Yy, całość zacząłem szesnasta pięćdziesiąt dziewięć, siedemnasta zero dwa było zdjęte koło. Niestety już jest pierwszy problem, nie chcę tego na siłę wciskać, żeby nie porysować, dlatego jestem czarny. Otwór nie chcę przejść przez... Jest minimalnie za ciasny. Nie chcę porysować felgi, przydałoby się to trochę... Nie mam czym tego zmierzyć, czy dobrze to chłop wydrukował. Wystarczy lekko to, to przetoczyć, a na chwilę obecną nie mam czym. Nie mam kurczę papieru ściernego. Jakbym obsikał czymś yy, z pianą. Zaraz zobaczę. I na poślizg wsadził. No po obsikaniu coś tutaj wchodzi. Nie chcę lakieru po prostu uszkodzić, ale to jeszcze do końca nie chcę dojść. Musiałbym użyć siły. Ma problem kopnąć to z buta. Znaczy to potem wyjąć też to wyjmę jakimś kurczę młoteczkiem gumowym przez, przez przedłużkę. Mały kopniak. I weszło. Tu wystaje tak, nawet dobrze, że weszło ciasno. Samo nie wyleci.
Więc może zda to, to egzamin dzisiaj. Nie szybka akcja, nie się z tym co pierdolić. Nowa, tu koło. Musiałem tą zasłonkę zdjąć, tu gdzieś ją yy, wrzuciłem. Wydech gdzieś tam powinien leżeć, jest, tam leży. Tu mam jeszcze przednią starą. Taką włożę, nie wiem co z nią zrobić, zaraz coś muszę wymyśleć. Mi chodzi tylko o... Dobra, jestem z powrotem. Oponka założona, wyważona. Mniej potrzebowała niż tamten Continental. dwadzieścia gram. Odważniki czarne, fajne. Yy, co tam? Chłopak bardzo miły, spokojny, sympatyczny. Już kiedyś u niego wyważałem kilka kół, nic nie biło. Ja tam osobiście jechałem V F R-ką. On mi zmieniał yy, z... z... <laughs> Właśnie patrzę, co tu mam za wiejski patent. A tu już nasi byli. Elegant bardzo, tu się ktoś miał pomysł. Ale aluminiowa, mało ważnie będzie. Czy to jakaś podeszła od gubowca, nie wiem. Tak, tamten chłopak mi zakładał oponę z przodu. To jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Yy, osobiście i też właśnie widać, że to on zakładał, bo jest czarny ciężarek. Yy, osobiście nią jechałem. Oczywiście licznikowe, dwieście pięćdziesiąt pięć jakieś. Eś koło tutaj było. Między dwieście pięćdziesiąt a dwieście sześćdziesiąt było. Oczywiście na niemieckiej autostradzie. Yy, w Deutschach, fucking. <laughs> No łańcuch jest wywalony, bo w jednym miejscu jest bardziej napięty, a w drugim mniej. Jest nierównomiernie rozciągnięty i ona kurczę podszarpuje. Mam jeszcze do niej świece kupione, filtr paliwa Donaldsona dobrałem, koło słony w baku. To nie jest chyba robota kurczę pod bokiem, nie chcę mi się tego robić szczerze, kurczę pod bokiem, wolę zrobić raz, a dobrze, bo jak gdzieś będę kilkaset kilometrów od domu i zgubi ciśnienie paliwa, bo ja tam jakiś wężyk się rozpierdoli, to wolałbym tego uniknąć, nie? No i wkładam to, nie? Wkładam i mam z głowy. Adapter u niego został, ten czarny. Tam żeśmy się kurczę rozliczyli, starą oponę mi jeszcze naprawił. Ale on dla mnie został na pamiątkę, czy może na jakieś tam zabiegi na, na przyszłość, tamten kurczę różowy. I wkładam bez zbędnego gadania, myślę, że to, to będzie chwila. Może się zakłada wolniej niż się ściąga. Szpilki są pochowane, dlatego sobie wziąłem przyduszkę. No tak bym nie złapał, nie? Ale coś tu się dzieje, że opona ciasno wchodzi mi no, koło dotyka ziemi, nie jestem jego w stanie swobodnie obrócić. Gdzie jak je wyciągałem, to samo zeszło, więc a opona ma ten sam rozmiar. Jest sto osiemdziesiąt, pięć, pięć, siedemnaście. Aż pójdę zobaczyć starą. Jeszcze raz, bo nie dowierzę. Stara ma to samo, sto osiemdziesiąt pięć, pięć, siedemnaście. No tamta jakiś ma inny. Tutaj może wyższy bieżnik ma, no nie wiem. Bo to jest ogólnie teraz... No nie wierzę. Mało brakowało, ja bym dostał heada, kurwa. Ogólnie to nie jest problem. Na teraz, bo ja to sobie złapię je, udarówką dociągnę, ściągnę z nóżek, cofnę motor w inne miejsce, gdzieś może być równiej i mi się koło będzie obracało, ale mi chodzi, żeby na parkingu, yy, jak dam na nóżki główne, żeby móc sobie nasmarować łańcuch. O to chodzi. No chodzi właśnie o to, że tak. Bym się z biedy też bym złapał, nie? Ale po co, jak sobie można Jak sobie można. One tutaj są, były trochę przesmarowane, więc tutaj nic nie będzie, ale o. A tutaj chodzi o to, żeby była amba. Dobra. I jeszcze tutaj miałem jeszcze, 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 jeszcze jedną. Dobra, mam dwie. Dobra, przekręcam już tego pytania. Przekręciłem sobie, cofnąłem troszkę motocyklem. Nie ma problemu żadnego już. Jest przerwa. Niewielka, ale jest. Łańcuch nie można smarować sobie. Wydech siedzi. Kółko przykręcone. <laughs> Dobra, można jeszcze zjeść w końcu, bo już głód, głód trochę złapał. Dobra. Przykryty. Nie stoi na miejscu dla niepełnosprawnych, także specjalne miejsce dla V F R.